Witajcie na moim odcinku, na moim kanale. Dzisiaj to mój kanał Izabela Butciński. I będziemy dzisiaj budowali, dokończali oto ten domek, czyli ten. No to wchodzimy. Robili pokój i łazienkę. Jak chcecie więcej tych odcinków, zostawcie łapeczkę w górę, subika, dzwoneczkiem, a na komentarzu napisać dom. I no to zaczynamy. Ech. Ja muszę zdążyć. dziesięć minut.
Ale on nie może. Zobacz, będzie bobki jego widać.
Okej.
Płatki.
Zaczynamy od łazienki.
Chyba.
Ta praleczka.
Możemy pójść.
No, muszę ciebie uczyć.
O, teraz już.
Czekajcie, bo jest za dużo. No zostaw!
Dobra.
Idziesz zaraz do domu. Gdzie do domu? Nie, znaczy do domu, ale nie do domu, ale...
Okej. Fajny dom robię.
No i właśnie Tomek. To będziesz
Sorry, jestem chory.
No on nie jest psem. Miliony lat. Ale wygląda jak...
Który chcesz odkryć?
Czekaj, chodź na tu.
Wejdziemy na tam coś.
Okej.
Na te
Szymon! Chodź tu, tu się!
Dobra.
On przeszkodzi to.
Nie, nie jest.
Robimy teraz salon. No, dobra, sypialnię.
Oprócz tego, już wszystkie mam powyrywane.
Sypialne. A ma wszystko zrobione?
Co wszystko zrobione?
W tych domkach.
Nie, po prostu ja zostawiam mu, żeby zrobić.
Aha. Okej.
A jakie konie?
Mamy łóżko,
Dobra. Mam zrobione.
szafkę, piłkarską szafkę.
Tam jest zrobione, to wszystko nie.
Da, ale boli mi noga.
Sklep. Ej, skąd twoja mama?
Okej. Zobaczmy, że to się połączyło jak.
Nie, to nie ona.
Okej. Tak ładnie.
Nie wiem, czy on...
Obrazy. Teraz obrazy.
Może, ale zaraz zobaczymy.
Um, tak.
Nagrywa?
No, Zuzia odezwała się.
Wreszcie.
Nie wreszcie.
I znowu się odezwała po raz tysięczny. Auć! Dobra. Wariowane ludzie na świecie. Na razie nie.
Mam idziesz, to ja Pepsi.
A. Czekaj, a moja Coca-Cola na nic?
Tam?
Dobra. Dobra. A, chodźmy.
A tu ktoś ta dziewczynka?
Um,
Chyba. Która? No, chyba tak. Chyba, nie wiem.
dobra.
Tak. Dziwny oka królika.
Okej, chodźmy.
Dziwny
Do, na plac, bo zapomniałam picie i tam będę.
Oby tu psa nie było.
Nie. Będę na placu.
Kogoś wyszedł. Nie wiem, wiem, to Ale on nie lubi psa.
Okej. Okay. <gasps> Tak.
No właśnie go, no.
Mm, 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 nie, nie, nie.
A tu jest jakiś pies gdzieś wokoło? A Tośka jest... On się nie boi, to pewnie
Okej. Jak wam się podoba dom? Bo mi fajnie. A w nocy? E, wow. Fajny dom zrobiłem. Jak wam się podoba? Jestem nienormalny balkonik.
Bo one muszą nogami.
Balkon. Robię tak na speedrunka. Robimy szybko na speedrunka. Co? Jestem na dworze.
Ja mogę się pójść do niego em, pogłaskać, co?
Chodź do mamy. Pupuś? Chodź do mamy.
Oni są zwariowani.
A twoja mama jest w domu?
Nie, jest na dworze.
O, już kończymy powoli.
A nie będziesz się bawiła w rodzinę później? Będziesz?
Um, jak chcecie wiele...
Była dzieckiem, ale... Co będziemy robić na dworze?
I skończyliśmy. Jak chcecie wiele tych odcinków, zostawcie łapeczkę w górę.
Kurde, no!
No to na razie. Tylko muszę przez chwilę ty.
Dzisiaj na ten Ola, pomoże mi trochę. Co?
Ty.
Rozepnij mi ten, tą...
To okej.
No, telefon.
To a może będziecie... Skończyliśmy.
Idziesz ze mną, Matusz?
No to na razie.